Witajcie w Wiedźminie trzy. Mam nadzieję, że w tym odcinku Geralt ze mnie sobie jaj nie zrobi. Ej, moment, gdzie jest ma, mój kursor? E, e, a tu jest, tu jest, dobra. Już miałem wrażenie, że kursora nie ma w ogóle. E, teraz se porobimy zadania poboczne. Fajnie, fajnie. Zadania są tutaj. Fajnie. Wszy- wszystko prze przewertowałem. Sporządź eliksir jaskółka. Alchemia. Jaskółka. Krasnoludzki spirytus. Okej. Ta krasnoludzki spirytus akurat powinienem gdzieś znaleźć. Nie, to jest... Nie. Dobra, i spieprzamy. <laughs> How to be a thief in The Witcher three. Jak goni? Kurczę, jaką kondychę ma. Walczyć czy nie walczyć? Nie wiem, czy to jest tylko jeden. Jeżeli tylko jeden, to można by zawalczyć z gościem.
Nigdy się nie nauczycie.
To będzie trochę trwało. Ja pierdykam, weź wyjdź stąd, ziomek. Mam wrażenie, jakbym teraz grał w Dark Souls. Wiem, co zrobię. Spierdalaj. No nie! On mnie goni!
Dobra. Udało się chyba. Poirytował mnie ten koleżka. Znaczy poirytował. No, że taki twardy był, no nie można było go pokroić. Myślę tak... W sumie piętnaście ciosów to było kurcz, byłoby kurczę idealnie. Znaczy piętnaście, dwadzieścia no niech będzie, a tutaj to ile? Już zrobiłem dwadzieścia i kurczę miał dziewięćdziesiąt procent życia. Smutne. Ekwipunek. Puszczyk, jaskółka. Dobra. I to jest irytujące. Chociaż w sumie jako, jak byłem na endgame'ie, znaczy nie, nie chodzi o Avengers, tylko jak byłem na, już miałem endgame, byłem całkowicie zrobiony, nawet jak strażnicy mieli, bo strażnicy są zaprogramowani tak, że zawsze będą mieli te dziesięć leveli więcej od was, czy tam piętnaście, który my mamy? Dwuna, drugi, to trzynaście. Yy, więc nawet jak mieli te trzynaście leveli ode mnie, to i tak składałem ich na ile? piętnaście ciosów. Jak miałem jakieś dobre E Q.
Tak?
Mam eliksir dla Leny. To jaskółka.
Zwiastun wiosny i symbol odrodzenia. Adekwatna nazwa.
To się jeszcze okaże. Tak jak mówiłem, może jej zaszkodzić. Bardzo. Na mnie to działa natychmiast. Ale ja mam szybszy metabolizm, u niej efekty wystąpią dopiero po kilku dniach.
Czemu się w końcu zdecydowałeś?
Uznałem, że lepsze to niż bezczynność.
Dokładnie.
Podobasz mi się, Wiedźminie. Masz to taki mały podarek za to, że nie jest ci wszystko jedno.
Co dostaliśmy? pięćdziesiąt koron! God damn it, to dużo! Jak na prolog. Bardzo dużo. Dwie uncje jadu. Olej przeciw przeklętym. Wilkołaki, strzygi i tak dalej. Spotuj krwi. Możecie sobie przeczytać. A co to?
Tak?
Północnica.
Powiesz mi coś o sobie? Jaka jest twoja historia?
Smutna. Kojarzysz świątynię Melitele Welander?
Czy kojarzę? Nie zliczę, ile razy tam byłem. Ile razy matka Nenneke zakładała mi szwy.
Musieliśmy się mijać. Uczyłam się u niej na uzdrowicielkę.
Ale miałam osiemnaście lat, jak mnie przyjęli, a wtedy nie nauki ma się w głowie, tylko miłość. Był taki jeden chłopiec, Gosław. Jak zdejmował do pracy koszulę, nowicjuszkom wszystko leciało z rąk. Rzuciłam dla niego świątynię, spędziliśmy cudowne lato, a potem on rzucił mnie. Nenneke nie chciała mnie przyjąć z powrotem, a rodzice dali tylko płaszcz podróżny i chudy mieszek. Bez słowa. Długo nie mogłam znaleźć dla siebie miejsca, aż trafiłam tu. Ot, cała historia.
Masz jakieś zioła na sprzedaż?
Coś się znajdzie.
Bram, na pewno się przyda arenaria. Czy ona ma arenarię? Tak. No nie, w życiu, co ty. Pięć arenarii. O, to na pewno też się przyda. Calcium equum to jest chyba tutaj. Tak? Tak. Cztery się przydadzą. To jest co? Ranok. O, czy ja chcę? Skurcze ziele. Jemioła. Co ja mógłbym u niej sprzedać? To jest co? Temerska żytnia. Fosfor. Dobra, nie, chyba na tyle mi się wydaje. Chociaż co to jest? To jest niedźwiedzie sadło. Kupię sobie jedno i to jedno. Powinno być git. Ale jestem bieda, biedacki teraz, gad.
Bywaj.
Tak?
Bywaj.
Zadania poboczne, pełna kolekcja kart, licho przy studni. To będzie ciekawe zlecenie akurat, to wam mogę zagwarantować, że to będzie ciekawe.
Odolan.
Witaj, gospodarzu. Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią.
Dariusz Odija?
Ano mamy.
Nie.
Straszy tam. Od dobrych dwudziestu lat.
Dwudziestu? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Opisz mi tego ducha.
Będzie dobre.
No, bardzo jest straszny. Bardzo.
Chodzi mi o jego wygląd.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach.
Jakaś zjawa, albo może Alp.
Jakby go nie zwali, mistrzu. Jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
A co nie tak z pieniędzmi? No i dogadaliśmy się.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
W Chaczach. To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę.
Zrobi się. No to jest ta luba chyba.
Gorączkuje, omdlewa. Źle z nim, mistrzu, bardzo źle.
Uuu, szmaragd. Nice. Buty myśliwskie, ocet. E, spoko, już zapłatę wziąłem. Nawet nie będę musiał. <laughs> Sam se wziąłem, nie będę musiał brać od gościa. Get. Ja to jednak jestem podły człowiek. Jeszcze sobie weźmiemy od Wilego zleconko.
Pięćdziesiąt lat pracy na nic!
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Przykro mi. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
Dobra, zajmijmy się pierw lichem przy studni. Płotka. Ja pierdolę. No, to już lepiej. pięćdziesiąt lat pracy na nic.
Oto i osławiona studnia. Dziwne. Po duchu ani śladu. Może ukazuje się tylko o jakiejś konkretnej porze.
Dokładnie o tej.
Południca. Ciekawe, skąd się tu wzięła. Dziwne. Nie atakuje. Widać, południca nie oddala się od studni. Oho, podszedłem za blisko.
Uciekła, ale jutro pewnie wróci. Co się tu trzyma?
Dokładnie.
Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń, robota południcy.
Bestiariusz. Nie! Po co alchemia? Głupi jestem. Biorę. Południca.
Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty.
Bo chodzenie po tym domu to zawsze był po prostu masterpiece, naprawdę. Mistrzostwo. Ale głupie. No Gerwald, idź. God damn it! Dude! Po co ja kupiłem to niedźwiedzie sadło, nie wiem. Wywaliłem pięćdziesiąt koron w błoto. Nieważne. I psie sadło? Nie, debil. Oh.
Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego. Dziennik? Może się okazać pomocny. Ślady po krwi, ledwie widoczne. Kogoś tędy ciągnięto, kogoś, kto jeszcze żył. Ta bransoleta to może być to, co wiąże duszę dziewczyny z tym miejscem. Ślady dłoni umazanych we krwi, małe palce, palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna, walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia. Hmm. Przy studni jest kolejny ślad.
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra.
No, niestety tak, panie Geralt. Niestety tak.
To pewnie ta kobieta od dziennika. Szeroka miednica, mała żuchwa. Kobieta, sądząc po zębach około trzydziestki, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało. Ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża? Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał.
Co jest? Jen, myślałem, że to jakieś kurcze... Aha, no jednak tak. Że jakiś łoś. Jednak tak, jednak to był łoś. No weź! Skręcaj, Geralt! Dude! O nie, to pływanie mnie zabija. Makes me dead inside.
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker. Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
That's right. That's right, my friend, that's right. Szeroko trzeba się ze studni wydostać. Jakaś skrzynka. Można ją okraść przy okazji. Wynurzmy się dla oddechu. I lecimy.
Muszę się przygotować do tego starcia. Sporządzić olej na upiory. Wypić jakiś eliksir.
Olej na upiory. Tego właśnie była potrzebna mi arenaria. I cyk!
I bransoletę. Igni.
Modele postaci są zrobione epicko.
Oho, zadziałało. Ale jesteś paskudny.
Na pewno weźmy sobie Y. Chociaż w sumie, god damn it, fuck you! Denerwują mnie te samouczki. No, w tą, tu!
Odeszła. Na zawsze.
No i tyle. Chcę zapisać. Gdzieś mamy tam może most płaczki. A. Dobra, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim ślicznie za oglądanie tego jakże pasjonującego odcinka z walką z południcą, ze zleceniem i z rozmową z Kowalem. Na razie, cześć.